Siema, tutaj wasz DJ, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Uncharted Złota Otchłań. No i cóż, zaczynamy. Boom headshot, oh yeah.
Tak jest, śliczna to.
Drugi headshot. Będzie trzeci? Nie, nie będzie trzeciego. No ale wstęp, myślę, dobry. Wow, widzieliście, jak się fajnie uchylił? Bo to była magia naprawdę Uncharted. Fajnie się... Dobra, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby, czy jakoś tak. Haha. Ładnie krew wygląda, nie? Tam, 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 tam. Aj, nie, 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 nie. Uuu.
To zbyt proste.
No, to zbyt proste, no błagam was. Chociaż to jest normal, a nie jest bardzo łatwy. No, to jest po prostu poziom dla prawdziwych lamerów.
Tutaj.
<laughs>
Jesteś pewna, że to ta ścieżka?
Nie jest aż taka zła.
Nie martwię się sobą. Robię to na co dzień.
Dam radę. Chodź. Wow!
No uważaj.
Wiesz co, może poczekam, aż przejdziesz do końca.
Tak. Całkiem dobry plan.
Trzeba by było być Einsteinem, żeby taki plan wymyślić.
O nie! Nie!
No kurde.
Dobra, już!
O mój Boże!
Przeładujemy?
Już, już, już! Dobra, chyba moja kolej.
<laughs> Się darła teraz tak spokojnie.
Ach,
Oj, nie, nie, nie. Staram się to robić lajcikiem, żeby wam nie zasłaniać za bardzo. Dobra. Mam nadzieję, że nie było aż tak źle. I kontynuuję przygodę. No tak, na razie nie wiemy, o co chodzi. Dante nas to po prostu zabrał, bo mieliśmy tu jakąś kasę zebrać, jakąś
Hej, przyszłam tędy.
znowu liny.
przygodę.
Super. Ludzie Guerro lubią je podcinać.
Możesz się pośpieszyć?
Przytrzymując kółko, tak oskaczymy, tak szybciej niż o tak.
O nie!
Przytrzymując kółko.
Krawędzi!
O kurde, karabiny już mają, o kurde.
Ruszę się!
Pokazałeś mi.
Pożyczcie. Oczywiście, Uncharted Logic, zastrzeliłem go i krzyczał. Aj, nie wiem jak naprawdę, nie wiem jak Nate to robi. Tak się mocno trzymać jedną ręką, a drugą strzelać. To jest dla mnie naprawdę amazing. No kurde, ja nie mogę, kurde, ej. Nie tak agresywnie, ludzie. Próbujemy was tylko okraść. Wy na pewno to robiliście, debile. Pracujecie dla Guerro.
Więc tak, na razie byliśmy na cmentarzysku, które liczyło 60 biedaków, jak to Dante powiedział. 60. No, ekipa na statek by chyba z tego była, nie? Chociaż nie wiem, nigdy nie żeglowałem. Piratem nie jestem. Albo jestem. He? Nie znacie mnie.
O, super.
<laughs>
Wow. Hej, czekaj, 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 ej, ostrożnie.
Bądź spokojny. Robię to od dziecka.
No, oczywiście.
O nie.
No chodź.
Tędy nie pójdę. Ludzie Guerro przecięli moją linę. Znowu.
A, to chyba jakaś tradycja. Zaraz, zaraz, zaraz. Dante mówił, że Guerro tu nie było.
No tak, Dante mówi różne rzeczy.
Super. No dobra, przyszliśmy stamtąd. A druga ścieżka prowadzi do drogi.
Tak, wiem to, ale Guerro też.
Masz inne pomysły?
Nie, raczej nie.
Chodź.
No to jesteśmy zmuszeni iść drogą, przez którą prawdopodobnie możemy spotkać Guerro. Ale może przy odrobinie szczęścia go nie spotkamy. Oby. Ładnie to wygląda, nie? To słoneczko. Kurde, aż razi, nie? Drake, nie idź w stronę światła! Nie pozwalam ci. Dobra, idziemy. A, mój kolega się ostatnio pytał, bo też mnie ogląda. Mój kolega się pytał, czy zrobię serię z czegoś innego. Oczywiście też na PlayStation Vita. I mówiłem, że tak, z Assassin's Creed 3 Liberation, to jest ta Evelyn. I właśnie to mnie zainspirowało. Zrobię, na pewno zrobię, ale do was należy propozycję jak, czyli czy skończyć serię i dopiero Assassin, czy 5 odcinków tego, albo tam więcej i Assassin, że w sensie dwie naraz. Wiecie, o co chodzi? I tam, gdzie będzie więcej wyświetleń, no to będę robił częściej, tak? Napiszcie mi w komentarzu, co o tym sądzicie. Zagadałem się i spadłem. Kurde, Igor Logic. Igor, ogarnij się, naprawdę, jesteś do dupy. No. Odtąd? Jaka lipa, nie było tam save'a, naprawdę. No tak, bo pewnie twórcy nie przewidzieli, że taki młotek może nie wcelować w jakąś półkę skalną, czy jakoś tak, nie wiem jak to nazwać. Na skałę, o. Pewnie tego twórcy nie przewidzieli. No ale nie zapomnijmy, że tu DJ gra, tak? Że DJ Iggy zaczyna grać tę grę i on może zginąć naprawdę w każdej beznadziejnej sytuacji. Nawet jak są zagadki jakieś logiczne, to też mogę zginąć. No się nie śmiejcie teraz, bo to może być prawda.
Tylko proszę napiszcie mi w komentarzu, bo nie wiem jak to zrobić. Seria z Assassin's Creed 3 Liberation na pewno będzie, na 1 000 000%. Ale właśnie nie wiem jak to zrobić. Ładnie te mokre kamienie wyglądają, nie? Ładnie. Wiem, że powtarzam się, ale... Dobra, skupienie! Ciężko było.
Dobra, słuchaj, jak skoczysz, pamiętaj...
Przepraszam, co mówiłeś?
No...
Jeszcze języka mi zabrakło w gębie.
Robisz to od dziecka?
Tak?
Ładnie.
Dzięki.
Ten głupi wodospad wszystko zagłuszy i mogliście nie usłyszeć dialogu.
Uważaj.
Ale myślę, że nie było aż tak źle.
O cholera!
Co znowu? No znowu. Lajtowo. Jak widać, funkcja crossplay jest na strasznie, strasznie czuła.
O Boże!
Ach, nawet nie ma wrogów, a ja ginę spadając z jakiegoś klifu. Kto wytrwał do tych 7 minut like, bo naprawdę to mnie pocieszy, bo zginąłem 2 razy już naprawdę. Dajcie lajka, pocieszy mnie to.
Ej, uważaj.
Déjà vu. Czy W. Déjà vu. Później będziecie mnie poprawiać w komentarzach. Dobra, jak to zrobić? Skakać chyba. O mały włos. Co, że tam? O kurde, dobra, to może się rozpędźmy, bo... Zwolnione tempo! O, naprawdę, to był daleki skok, ja bym tam nie doskoczył. No dobra, może bym doskoczył, ale bym wyrżnął głową o tę skałę. Nie złapałbym się. Tam jakaś rzeczka w tle. Ładnie to wygląda. Jak wam minął dzień? <laughs> Nie no, żartuję. Okej, więc dalej się wspinamy za Chase. W poszukiwaniu drogi powrotnej, tak? Musimy uciec stąd, bo prawdopodobnie Guerrero i jego ludzie mogą nas tu zastrzelić. Chyba też mają prawo, bo się włamujemy tutaj, tak? Chyba mają prawo, ale no, zabijać ludzi, no to takie prawo takie trochę brutalne, ale dobra. Czemu nas przepuściłaś? Panie przodem, nie? Nie znasz czegoś takiego? Na moje szczęście. Dobra, idziemy dalej.
Ostrożnie.
Okej. Uważaj.
W porządku.
Jasne.
To chyba jest człowiek Guerrero. Mogę zastrzelić? Nie mogę funkcji broni zrobić. O, co mam zrobić? Taka dziwna... Aha, wraca się. Mam na niego skoczyć? Spider-Man! Indiana Jones, teraz Spider-Man.
Muszę poczekać na odpowiedni moment.
Dobra. O.
To nie jest zbir Guerrero.
Nie?
To człowiek Dantego.
Uuu.
Pilnował wykopalisk.
Świetnie mu to idzie. Miał to. Połasił się na więcej.
To zaalarmowało Guerrero. Bardzo dokładnie określił, gdzie możemy kopać.
Kopać? Tak to nazywa Dante?
Ja to tak nazywam. Dante mówił na to poszerzanie portfolio.
Tak. Przyjmując, że portfolio to portfel. Chodźmy.
Jak widzicie, ta seria mówi, że Dante to taki sknera. Znaczy no nie sknera, tylko trzeci rozdział.
Nate, uważaj! Znowu ludzie Guerrero!
Tylko jakieś stare kości. Jak pewnie myślicie, pewnie użyją tego zwrotu.
Pokazałeś mu!
Był headshot. Za czwartym razem, ale był. I odznakę dostałem 20 strzałów w głowę. Macie amunicję? Przydałaby się. Albo nie. 48 nabojów do tego pistoletu. To jest chyba max. Nie wiem, jak się nazywa. Już strzelają do króla dżungli. No. Stary, próbuję cię zastrzelić, a ty mi się tu ruszasz. Na górę? Aha, to jest lina. Dobra, nie zauważyłem, wtopiła się w tło. Mam usprawiedliwienie. Co się stało? Głosu nie ma. Ej. Jakiś bug, ej. To nie moja wina, naprawdę. Nie ma głosu ani napisów. No teraz jest, naprawdę. Ej, przepraszam was za to, ale to nie moja wina, naprawdę. Przepraszam was, no ale nie wiem, co się stało, naprawdę. Teraz jest.
Super, można się pokiwać.
Lin, ktoś się przeciął.
Nie utrzyma nas.
O cholera, skacz! Skacz!
Czemu mnie to nie dziwi, że akurat my spadliśmy?
Wow, dobry jest.
Nate! Udało ci się!
Tak, sam się dziwię, ale przeżyłem.
Jak ci się to udało?
Lata praktyki. A ty jak?
Nie, nie, wszystko dobrze. Ty krwawisz.
To mała rana, będę żył. Albo i nie.
Jak do ciebie zejść? Nie widzę drogi.
Zostań tam i nie wychylaj się. Jakoś się znajdziemy.
Nathan, świat jest duży. Dobra, ale my tu zakończymy odcinek. Tak, wisząc na tym moście, który możliwe zaraz spadnie, ale co tam? Nate da radę, utrzyma się. Tak, żegnamy się, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Pa. Zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, a jeśli nie, to też zostawcie lajka. Narazka.